Góry papierów, sterty analiz. Wszystko musi się zgadzać co do jednego głosu, a te oddawaliśmy tradycyjnie na pojedynczych zgłoszeniach, na kartach zbiorowych, z których korzystały budżetowe koalicje, a także drogą internetową.
Kilkadziesiąt tysięcy głosów, które wpłynęło od naszych mieszkańców, musi być obecnie zweryfikowanych, zliczonych. Musimy sprawdzić prawidłowość numerów PESEL. Musimy sprawdzić, czy głosowali na pewno mieszkańcy Zielonej Góry, czy na pewno pełnoletni mieszkańcy Zielonej Góry. Także zajmuje nam to troszeczkę czasu. Dzisiaj trwa ta mrówcza praca weryfikacyjna.
Urzędnicy liczą, ale łatwo nie jest. W każdej formie pojawiają się błędy.
Brakuje podpisów i brakuje zgody na przetwarzanie danych.
Jasne zasady głosowania niestety nie dotarły do wszystkich. Unieważnionych kart jest sporo. Trafiają do odrzutu w przypadku, gdy PESEL jest nieczytelny lub liczba cyfr, jakie zawiera, jest za duża lub za mała. Wiele odpada, bo podpisywali się na nich przyjezdni spoza Zielonej Góry.
Jak w każdym roku w budżecie obywatelskim są nieprawidłowości. Z roku na rok jednak obserwujemy, że jest ich coraz mniej i to nas cieszy, bo to pokazuje też, że świadomość obywatelska rośnie dzięki temu budżetowi, a ludzie podchodzą do tego coraz bardziej rzetelnie.
Głosowanie pozostało definitywnie zakończone. Wyniki poznamy trzynastego lutego.